Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o coraz bardziej bolesnym problemie posłuszeństwa w Kościele, posłuszeństwa przełożonym, proboszczom, przełożonym seminarium duchownym, biskupom, papieżowi. Ten problem kiedyś, czy nigdy nie występował przed Soborem Watykańskim II w takim wymiarze. Brak posłuszeństwa to było tworzenie się sekt, to było powstawanie anglikanizmu, protestantyzmu. Natomiast dzisiaj, zaraz po Soborze, pojawił się problem konfliktu pomiędzy nakazem posłuszeństwa a sumieniem. Konfliktu pomiędzy nakazem sumienia, nakazem posłuszeństwa wobec przełożonych i rodzącym się obok pytaniem, czy to jest posłuszeństwo Chrystusowi. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej za pośrednictwem maili. I tak, <clears throat> wszędzie w świecie, w normalnych społeczeństwach, normalnych państwach pojawia się problem klauzuli sumienia, że szczególnie w medycynie, ale nie tylko, że pojawia się jakiś obowiązek pracownika i ten pracownik stwierdza, że spełnienie tego obowiązku będzie sprzeczne z jego sumieniem, no i odmawia wykonania tego polecenia. No i teraz mówię, w cywilizowanych krajach przyjmują to przełożeni do wiadomości. Natomiast w Kościele, ze względu na pewną tradycję, czegoś takiego nie ma. Znaczy, jaką tradycję? No, że przełożeni zawsze dawali polecenia, takie było przeświadczenie Chrystusowe, polecenia takie, jakie dałby sam Chrystus. Brak posłuszeństwa przełożonym to był brak posłuszeństwa Chrystusowi. Znaczy inna kwestia występowała zawsze w zakonach, bo tam się składa śluby posłuszeństwa, prawda? Świeccy takich ślubów nie składają, duchowni, którzy są w strukturze diecezjalnej, parafialnej, takich ślubów nie składają, natomiast w wielu, jeżeli nie we wszystkich zgromadzeniach zakonnych takie śluby się składa, prawda? No i teraz To posłuszeństwo, brak posłuszeństwa to jest złamanie śluby i to posłuszeństwo wymaga się w wielu różnych dziedzinach. No i teraz Kościół katolicki to nie jest organizacja, w której trzeba słuchać przełożonych i już ślepo słuchać przełożonych. No jest coś takiego, co się nazywa katolickie sumienie. Jest takie określenie tego katolickiego sumienia, prawidłowo ukształtowane sumienie. Prawidłowo ukształtowane sumienie, no to sumienie oparte o doktrynę, głęboko w tej doktrynie zakorzenione. No i teraz człowiek katolik nigdy nie może się tłumaczyć, że tak mi nakazał proboszcz, że tak mi nakazał spowiednik, że tak mi nakazał biskup, że tak mi nakazał papież i już jestem czysty. Nie ma żadnego problemu, nie mam grzechu. Jeżeli jest taki klasyczny przykład, jeżeli papież powie wprost, jest jeden Bóg, ale tylko w dwóch osobach, to każdy katolik ma obowiązek wypowiedzieć mu posłuszeństwo. Nie może w tej perspektywie przynajmniej, ale już i w każdej słuchać takiego papieża. No i teraz po Soborze Watykańskim II pojawił się cały zespół problemów, które powodowały, że poszczególni świeccy, duchowni, zakonnicy, zakonnice, a nawet biskupi pytali się swojego sumienia o rozstrzygnięcie danego problemu i okazywało się, że to rozstrzygnięcie jest sprzeczne z wolą przełożonych. Prawda? Tak się zaczęło, od gdy zmieniono liturgię i pojawili się tacy, którzy mówili, ja będę, sumienie mi podpowiada, żebym nadal odprawiał mszę świętą trydencką. Takich problemów zaczęło się pojawiać coraz więcej. Mam tutaj kilka przykładów. Jeden przykład, poznałem księdza, który opowiedział mi tą historię, ale prosił, żebym jej nie ujawniał, znaczy w odniesieniu do tego, kim on jest i kim był biskup, który jest bohaterem tej historii. No więc nie ujawniam. No w każdym razie ten ksiądz był proboszczem i przyszedł do niego, znaczy przyszedł, nawiedził jego parafię jako w formie wizytacji. Biskup był obecny na mszy świętej i po tej mszy zapytał proboszcza: księże proboszczu, dlaczego oni przyjmują komunię świętą na klęcząco? Przecież wydałem dokument, nakaz, żeby we wszystkich parafiach wierni przyjmowali komunię na stojąco.
Na co ksiądz proboszcz odpowiedział, oni zawsze przystępowali na klęcząco i nie miałem sumienia ich podnieść z kolan, a po drugie, gdybym im nakazał podnieść się z kolan, to byłoby również sprzeczne z moim sumieniem, moim osobistym, kapłańskim sumieniem. Biskup na to zareagował w ten sposób. No nie jesteś mi posłuszny, nie możesz być proboszczem, od tej chwili przestajesz być proboszczem, jutro masz opuścić parafię. No i ten ksiądz zapakował walizki, był już w wieku bliskim emerytury i nie otrzymał od biskupa jakiejś innej funkcji, więc znalazł się na ulicy z tymi walizkami i no nie wiedział, co zrobić, nie miał żadnych oszczędności, bo był takim bardzo pobożnym księdzem, który każdy grosz rozdawał biednym. No i znalazł się świecki, który kupił dom na nazwisko na swojego syna z notarialnym zapisem, że ten ksiądz będzie w tym domu mieszkał do końca swoich dni. Także w sumie męczeństwo tego księdza nie było takie, jakie mogłoby być. Znałem kleryka, który teraz jest księdzem, któremu przełożeni w seminarium, jeżeli nie sam biskup, już nie pamiętam całości tej historii, bo to parę dobrych lat minęło, przełożeni mu powiedzieli, że nie może przyjmować komunii na klęcząco, ma przyjmować na stojąco. I on powiedział, że to jest sprzeczne z jego sumieniem, no i natychmiast go usunięto z seminarium. Znam siostrę zakonną, której biskup powiedział, wezwał na audiencję i powiedział, że siostra wciąż cytuje dokumenty przedsoborowe, absolutnie proszę tego nie robić. Na co siostra odpowiedziała, przecież te dokumenty przedsoborowe są przynajmniej takiej samej rangi jak te posoborowe czy soborowe. A w tych dokumentach przedsoborowych jest bardzo wiele bardzo ważnych rozstrzygnięć. Nie mogę się zastosować, sumienie mi nie pozwala zastosować się tutaj do zalecenia księdza biskupa. No i ta siostra miała poważne, bardzo poważne problemy, już nie powiem jakie. I teraz zobaczmy, rodzi się sytuacja bardzo trudna, dlatego że wypowiedzenie posłuszeństwa raz w jakiejś naprawdę istotnej sprawie, gdzie nasze sumienie katolickie prawidłowo ukształtowane Nam to jednoznacznie podpowiada, żebyśmy nie postąpili tak, jak nam każą, tylko inaczej. Tutaj jest niebezpieczeństwo, że w innych sytuacjach, gdzie posłuszeństwo powinno mieć miejsce, tego posłuszeństwa zabraknie, że tutaj wierny kapłan, biskup, zakonnik wybije się na niepodległość, znaczy w cudzysłowie, prawda? Zacznie sam rozstrzygać pewne istotne problemy i w ten sposób postawi się na miejscu Boga. Zachowa się tak jak szatan. Dzisiaj wielu, bardzo wielu świeckich i nie tylko świeckich, również kapłanów ma ten problem, że ciągle następuje zderzenie pomiędzy tym, co mówi papież, pomiędzy tym, co mówi biskup, pomiędzy tym, co mówi proboszcz, a tym, co mówi sumienie, jest totalny rozdźwięk. No i tu musimy bardzo uważać i z tego jest taki wniosek, że trzeba nasze sumienie kształtować i kształtować i kształtować, a to wymaga wiedzy i zrozumienia. Znaczy nie wystarczy już taki poziom wiedzy na temat naszej doktryny, katolickiej doktryny, na temat tego, co jest w dokumentach, tylko potrzeba pogłębionego. To nasze pogłębionej wiedzy, to nasze sumienie musi być uwrażliwiane w sposób szczególny. I żebyśmy nie pobłądzili, bo możemy pobłądzić będąc posłusznymi i możemy pobłądzić będąc nieposłusznymi, prawda? I sytuacja jest bardzo taka, no nienormalna, bolesna. No i teraz ten temat poruszył również biskup Strickland, tak, który w ostatnich latach zaczął, sumienie mu zaczęło podpowiadać co innego niż były rozstrzygnięcia na przykład papieża czy pewnie episkopatu USA. I pojawił się taki tekst biskupa Stricklanda, bardzo ważny tekst, który chyba w części, nie wiem czy w części, czy w całości, przytoczył portal PH24 i też do tego tekstu się tutaj odwołam. W tym tekście pisze on: Byli święci, którzy wskazywali, iż nadejdą czasy zamętu, gdy wierni będą musieli rozeznawać nauki swoich pasterzy na podstawie znajomości magisterium i doktryny Kościoła. Tutaj od redakcji. Przypomina też, że papież może pobłądzić, co pokazuje choćby przypadek potępionego pośmiertnie Honoriusza I z VII wieku, o którym jego następca Leon II powiedział, iż nie próbował uświęcać tego kościoła apostolskiego nauczaniem tradycji apostolskiej, lecz profanacją zdrady dopuścił do skażenia jego czystości. Biskup Strickland przywołał też twierdzenie świętego Roberta Bellarmine, który napisał: tak jak dozwolonym jest opierać się papieżowi, który atakuje ciało, tak też dozwolonym jest opór wobec tego, kto atakuje duszę, albo niszczy porządek cywilny, albo nade wszystko próbuje zniszczyć Kościół. Twierdzę, że dozwolonym jest stawianie mu oporu przez niewykonywanie jego nakazów i przez utrudnianie wypełniania jego woli. Jednakże niedozwolonym jest osądzanie go, karanie lub detronizowanie, jako że są to akty przynależne zwierzchności. Przypomnę, że święty Robert Bellarmine to był wielki doktor Kościoła, czyli ktoś, którego nauki były najlepsze w dziejach Kościoła w danej dziedzinie. I święty Robert Bellarmine to był doktor, który reagował na reformację protestancką. Biskup Strickland zacytował też arcybiskupa Fultona Sheena, który pisał o nieprzyjacielu ludzkiego zbawienia. Cytat. On założy antykościół, który będzie małpą Kościoła, ponieważ on, diabeł, jest małpą Boga. Będzie on miał wszystkie cechy Kościoła, ale odwrócone i będzie pozbawiony boskiej treści. Będzie to mistyczne ciało antychrysta, które pod każdym względem będzie przypominało mistyczne ciało Chrystusa. I tu znowu redakcja skracała ten tekst. Jak ostrzega autor, powinniśmy mieć się na baczności wobec zwodzenia, jakie Pan Bóg dopuszcza na Kościół. I tu cytat wprost z arcybiskupa Stricklanda. Podobnie jak powinniśmy być świadomi ostrzeżeń, jakie otrzymaliśmy w związku z antykościołem, który zostanie opróżniony ze swojej boskiej treści i któremu będzie przewodniczył antychryst, musimy również zdawać sobie sprawę z możliwości, że w pewnym momencie Bóg dopuści, aby oszust zasiadł na tronie Piotra. Musimy zawsze czuwać, abyśmy w takiej sytuacji byli posłuszni Samemu Jezusowi Chrystusowi, który jest wcieloną prawdą i który objawił nam swoją prawdę w świętym depozycie wiary, który jest niezmienny. Depozyt wiary, doktryna Kościoła zawarta w dokumentach Kościoła, które pojawiały się od jego początków po dzień dzisiejszy. Z tym, że trzeba pamiętać zasadę tworzenia się czy rozwoju doktryny, że nowy dokument, który się pojawia, nie może przeczyć temu, co jest w starych dokumentach. Może je dopowiadać, może mówić na inny temat, ale nie może przekreślać. Dalej cytuję arcybiskupa Stricklanda. Autentyczne posłuszeństwo stanowi, iż nie wolno nam być posłusznym nikomu, kto sprzeciwia się prawdzie i którego pragnieniem jest zniszczenie Kościoła. Możemy być jednak pewni, że nawet gdyby doszło do tak tragicznej sytuacji, prawdziwy Kościół pozostanie nienaruszony, choć być może na jakiś czas powróci do katakumb. Nauka jest jasna, tylko wnioski praktyczne, jakie mamy wyciągnąć z tej nauki my, każdy z nas, ja, Stanisław Krajski, czy pan, panie Janie Kowalski, to już jest inna kwestia, to jest bardzo trudna kwestia i pamiętajmy o tym, że bardzo łatwo tutaj pobłądzić i powtórzę, że pobłądzić można w dwóch kierunkach. Można pobłądzić będąc posłusznym i można pobłądzić będąc nieposłusznym. Tu linie są często bardzo cienkie, nie do końca wyraźne. Prawda? Jesteśmy w tragicznej sytuacji. Oczywiście każdą taką kwestię trzeba też omodlić, ale jednak decyduje tutaj sumienie, a sumienie jest związane z wiedzą, z intelektem, z rozumieniem, z rozumowaniem. Także o to musimy zadbać. Pamiętajmy, że Kościół katolicki stał się w pełni katolicki w XIII wieku, kiedy nastąpiło pełne uzgodnienie wiary i rozumu. I to uzgodnienie musi w nas być i musi być w Kościele. Natomiast żeby ono funkcjonowało, żeby funkcjonowało w naszym życiu, potrzeba nam <clears throat> intelektu, potrzeba nam wiedzy, potrzeba nam rozumień.
W jednym z programów <coughs> z Dariuszem Pawlakiem na temat problemów katolickich, cykl na temat problemów katolickich, poruszaliśmy problem prawdy w Kościele. Ten problem też jest poruszony w tej książce, która ostatnio wyszła, naszego autorstwa, o antychryście, demonach i kondycji Kościoła. Prawda w naszym życiu umysłowym, w naszym życiu intelektualnym związana jest z filozofią, pod której wpływem jesteśmy. I jeżeli to jest tak, jak zaleca Kościół, że jest to filozofia świętego Tomasza, jak zalecał zawsze w dokumentach Kościoła, aż po Jana Pawła II, być może Benedykta, nie pamiętam dokumentu Benedykta na temat świętego Tomasza, ale pamiętam nauczanie Jana Pawła II na ten temat. No więc jeżeli Kościół, jeżeli teolodzy, duchowni, świeccy idą za świętym Tomaszem w taki czy inny sposób, bo świeccy niekoniecznie muszą go jakoś tam bardzo znać, no to jest wszystko w porządku. Pojęcie prawdy, zjawisko prawdy funkcjonuje. Jak zjawisko prawdy funkcjonuje, wszystko się rozstrzyga prawidłowo. Natomiast historycznie stało się tak, <clears throat> to się zaczęło gdzieś w XIX wieku, że świętego Tomasza zaczęto gdzieś spychać na margines, a odwoływać się do filozofów, którzy nie byli, sami oni nie byli katoliccy, nie byli w zgodzie, ich rozum nie był w zgodzie z wiarą. No i to spowodowało takie zagubienie, jakie dzisiaj jest. Jeszcze jedna uwaga na temat posłuszeństwa. Na koniec. My mamy problem z posłuszeństwem. Ja mówię, mówiąc my, myślę, my gorliwi katolicy, katolicy, którzy starają się być gorliwi, którzy starają się być wierni Chrystusowi i doktrynie. <clears throat> Natomiast moderniści, którzy poszli jakimś tropem szatana, najczęściej w sposób nieświadomi tego, że idą drogą szatana, no to oni nie mają problemu. Oni po prostu są nieposłuszni, czasami udają, że są posłuszni, jak to im pasuje, a jak im nie pasuje, to tak bełtają, mieszają, że wychodzi na ich. Jak studiowałem w Akademii Teologii Katolickiej, no to wtedy jeszcze były czasy, lata w zasadzie 80., to były czasy, kiedy nikt by na uczelni nie powiedział, że będzie działał w sposób sprzeczny z nauczaniem Kościoła. Więc wszyscy moi profesorowie powtarzali, że są tomistami, że oni idą za świętym Tomaszem. A myśmy jako studenci już pierwszego roku wiedzieli, że 80% z nich nie ma nic wspólnego z Tomaszem. Także pytanie, czy oni wierzyli w to, co mówili. Być może wierzyli, być może nawet wierzyli, ale to już jest problem samo okłamywania się, to jest problem funkcjonowania sumienia, to jest problem, czy to sumienie jest prawidłowo ukształtowane. Módlmy się o to, żeby te sumienia prawidłowo ukształtowane funkcjonowały i w świeckich, i w kapłanach, i w zakonnicach, i w zakonnikach, i w wikarych, i w proboszczach, i w biskupach, i w papieżu. Dziękuję bardzo.